Dzień dobry wszystkim, z tej strony Ara, a my kontynuujemy naszą przygodę w Roki. Pozwiedzamy dalej skandynawskie krainy. Zobaczymy, co będziemy mieli dalej za zagadki. O. Na pewno jesteśmy już niedaleko. Ostatnio zjechaliśmy sobie sankami z, z góry, uciekając z naszego domku, w którym spotkaliśmy dziwnego potworka. Może, może znajdziemy przyjaznego elwę i spytamy go o drogę. No okej. Jak to był sprint? Dobra, tak było. My się nie zgubiliśmy i nie ma takich rzeczy. Okej. No dobra, zobaczymy. A może i są, w sumie już sama nie wiem. O, kruki znowu. No i dużo tych kruków. O nie, to chyba ślepy zaułek. To jest to, co myślę. Lars, nie oddalaj się. O. Lars. Wracaj. Okej. No to chyba... O nie, Lars. O, został. Pan Jotun znalazł Olwę. Nie uciekaj, panie Jotunie. Obiecałem, że cię nie zgubię. E? No, chyba nas przyja- nasz przyjaciel wrócił. Już idę, już idę, dobra. O, chyba raczej właśnie, nie zdążymy. Idę po ciebie, trzymaj się, no chyba nie bardzo. Ja chciałem zobaczyć, co on tam zostawił po sobie. Ślady łapy. No dobra, czy idziemy dobrą drogą? Gdzie powinnam iść teraz? No dobra. Okej, co nam ciekawego w notatkach? Musimy go znaleźć, no. Hmm. Z jednej strony tak, a z drugiej strony nie wiem, czym chciał go znajdować. Większy posąg, no tak, ale teraz mamy tu drogę. Aha, czyli to jest ślepe. No dobra. I nie ma problemu jednak. Jak ja tu... Czekaj, skup się. Co ja takiego przegapiłam? No tak. Hmm, tu? Okej. Hmm. Musi być gdzieś tu inna droga. No właśnie...
A tu może? Coś leży właśnie. A, i zostawił nam drogę. Czyli to jednak trzecia droga. Czyli jednak na początku nie było tak... Intuicyjnie poszedłem za lewo. Kolejna polan, poran, polana. Którędy teraz? Hmm. Kulki, gdzie reszta? No, wskazówkę. Okej. Hmm. Hmm. Podejrzewam, że nie tędy. No właśnie. No dobra, to wracamy jeszcze raz. Tak. Tak, no czyli jednak dochodzimy do punktu, gdzie zagadki logiczne już zaczynają mieć jakieś znaczenie. Hmm. No dobra, tu mamy kulki znowu. I to pewno tędy. Jak za każdym razem będzie nas cofać na początek, to się troszeczkę zdenerwujemy. No dobra, następne miejsce, gdzie mamy ślady. Ale co dalej? Kamyki to nie. Pod tą gałęzią coś mamy. Kamienie. Hmm. Mamy jeszcze jakąś drogę? Tylko... O! Coś... To nie on zostawił je tutaj, no dobra. Kamlotki. Hmm. O, coś w śniegu znaleźliśmy. Są kamloty jednak. Czyli tu? Nie, czyli to jednak chyba tutaj. Zaryzykuję, nie jestem pewny. Okej. Coś nowego. Dobra. Coś nowego mamy teraz. Jagody, no dobra. To tutaj. Grzyby. No dobra, to nam nic nie, niewiele dało. Kurczę, drzewo nam trochę zasłania. To niedobrze. To drzewo troszeczkę jest No dobra, gra nam zasugerowała tutaj iść. Hmm, dobra, tu mamy coś pod śniegiem, ale to będą chyba kamienie na oko. A nie, jednak kulki. Jednak. Dobra, czyli jednak tutaj mamy kuleczki. Myślałem, że to będą kanopki, a to jednak nie. O, co teraz?
Lars.
Co to jest? Hmm. O, o. Hmm.
Lars.
To nie jest dobry pomysł. Stanowczo nie uważam tego za dobry pomysł. Co się stało? No właśnie. No nie, to wygląda, jakbyśmy się gdzieś przenieśli. Muszę go odszukać, ale będzie przestraszony. Gdzie nam grzyb, grzybki uciekają? No, gdzieś nam... Hmm, za nimi iść? Co nam tu się pojawiło ciekawego? No dobra. Nic takiego.
Lars.
No dobrze, ja bym chciał najpierw się na to jednak pogapić. O, jakiś zamek. Coś dziwnego. Hmm. Ciekawe, czy uda się nam wszystko zebrać, bo pytanie, czy
Lars.
czegoś nie pominęliśmy po drodze. Możemy się cofnąć, czy nie? Nie. No dobra, czyli musimy iść za tymi grzybami niestety. One tu poszły, czy tam w lewo? Hmm, aha, tam w lewo, dobrze. Czyli prawdopodobnie tu, w sensie tutaj. A nie, tu jest jakaś chatka jeszcze. Drzwi.
Lars.
Hmm. No nie, no. To co dalej?
Lars.
Coś do podważenia drzwi, no dobrze. Ale co dalej? Hmm. Coś chyba... Czy tu coś było?
Lars.
Może tutaj? Skoro tam nie, to jest jedyne miejsce, gdzie możemy chyba iść. O! A co to jest? To drzewo jest ogromne. Musi być naprawdę stare. Co mu robią te kruki? No, zjadają je. Choinkę jasną. Niestety, o ile jeszcze mitologię nordycką, typowo nordycką coś jeszcze kojarzę, to tutaj jest troszeczkę to za skomplikowane. No dobra, przegoniłem tutaj część kruków, ale to chyba nie o to tu chodzi.
Ugh.
Hmm. Mamy coś w plecaku? Nie. Nie mamy nic w plecaku, co by się mogło przydać. W tym przypadku. Hmm.
Ah.
Śnieżkę może będziemy mogli znaleźć? Tak jak wcześniej to robiliśmy z krukami? Hmm.
Lars. Lars.
Dobra, nie... Hmm. Zrobić mądrego. Tu coś jest, chwila. O. O, jest wiosełko. Chwila, czyli na razie tam nie musimy iść, to czy ja strzelam, że tutaj? Dobra. A, nie tak. Przepraszamy. O, tak miało być. Dobra, o, udało się. Dobra, to możemy pójść za grzybami. Oczy w drzewie. Czy to drugie drzewo też ma takie oczy? Czy może kruki je... Ty nas widzisz, ludzkie dziecię? Tak, jesteście prawdziwe? Myśmy są drzewem wielu, dziecię. Kimże ty jesteś? Cóż cię sprowadza w to miejsce? Towi! Widzimy, że się zgubiłaś. Nie, kogoś zgubiłaś. Proszę, mój brat Lars. On wszedł coś takiego jakby światło wewnątrz. Czyżby otwarto portal? Portal. To jest to. Jak mogę go znowu otworzyć? Nie możesz. Czemu nie? Jesteś śmiertelnym dzieckiem, tylko Jutnar mogą przyzwać portal. Giganci? Strażnicy naszej krainy. Gdzie oni są? Czy to u nich jest mój brat? Wiele pór roku minęło, odkąd zniknęli. Nie potrafimy powiedzieć, gdzie są. Proszę, muszę go znaleźć, tylko do was mogę się zwrócić. Nasze oczy już nie sięgają poza to miejsce, ale może... A? Jeżeli pomożesz Larsowi, to może on się odwdzięczy. Jeśli zdołasz wznieść się ponad swój strach. Czy jest coś, w czym mogę wam pomóc? Po drugiej stronie polany jest nasza matka. Może podołasz jej pomóc. To tamto drzewo z jakimiś rzeźbieniami krukami? To one trzymają ją z daleka od nas. Nękają ten las i sprawiają, że wciąż jesteśmy ślepe. Przegonię, przegonię je od, od niej. Znajdę jakiś sposób. No dobra, na razie fajnie byłoby coś tu wymyślić.
Strach na wróble, na, na, na kruki w tym wypadku. No dobra, na razie grzybki? Nie. I dobrze, możemy na razie pójść tylko tu. Tu mamy jakieś bramę i coś. Kapliczkę, dobrze. Co to tu robi? No to nam niewiele pomogło. No tu właśnie. Tu niewiele. Ale jestem gotowa się założyć, że znajdę jakiś sposób, żeby ją otworzyć. No tak, no bo... Dobra, na razie... O, ten dźwięk nie brzmi dobrze. O, jakiś trolek. To wydaje te dźwięki. Potwór? Drzewo mówiło, żeby wznieść się ponad strach. No dobra, nie, może go nie budźmy. Bo to tak myślę rozsądne będzie. Hmm, tu mamy wyrzeźbione kruki, no. Coś złowrogiego, złowrogiego. No tak, no. Tych rzeźb tutaj jest całe stado. Zakładam się, że tutaj dostaniemy może jakąś odpowiedź.
Aha.
Może w domku coś? Hmm.
Ah. Huh?
Ciekawe, czemu odeszli. Ma-, tatko zakochałby się w tym miejscu. No dobrze. No na dół możemy jeszcze zejść. Ciekawe, co to była za rodzina. Wnyki mamy. O. Wnyki na nie-, okrutne urządzenia. Wnyki na niedźwiedzie wyglądają strasznie groźnie. No tak, ale no... Kolejny.
Ha ha.
Puszka na owsiankę. No dobra. Kocur? Dobrze dobrze widzę?
Huh?
Nie. Tam coś jest?
Aha.
Mały stworku, chcesz stamtąd wyjść? Chowam się, idź sobie. Czemu się chowasz? Na wypadek, gdyby ona wróciła. Kto? Ona, głupia człowieczka. <laughs> Niegrzeczny stwór. Wybacz, stwór głodny. Może jeśli znajdę jakąś przekąskę, to mi o tym powiesz? Krokę, może być. No dobra. To co to jest przekąska krokę? No dobra.
Aha.
Było łóżeczko, czyli dziecko było. Prawdopodobnie.
Huh? Huh.
No okej, to nam na razie nie rozwiązuje problemu.
Tu podejrzewam, nie przejdziemy. Dobra, przeciąć trzeba będzie. No ale na razie po kolei myślę. O, kruki tu może. Gniazda. Ciekawe jakie ptaki. W tym nic nie ma. No okej. Tutaj po co budować taką, taką platformę? Te gniazda były do czegoś komuś potrzebne. Może w nich skarb jest ukryty, a może nie. Hmm. Zostało jeszcze jedno. Ostatnie. Spinka do włosów. No okej. Tym prawdopodobnie otworzymy mm, tą kłódkę, którą tam wcześniej mijaliśmy do zameczku. No żarcia na razie tutaj temu nie znajdę. Mam co prawda yy, puszka z owsem na owsiankę. No ale podejrzewam, że danie mu samej puszki sprawdzimy. Może to będzie już... Ale nie sądzę. Myślałem, że to była po prostu puszka pusta. No ona nie, ona jest pełna jednak. Ale spróbujmy. No może się mylę, chociaż... No, no właśnie. Tak podejrzewałem, że żeby trzeba było coś innego wymyślić. Nawet jeżeli to najpierw ugotować i potem podzielić na pół na przykład, albo coś. To byłoby rozsądniejsze. No ale... Tam mamy do przecięcia. Tutaj mamy... Też coś jeszcze chyba było w głąb. Przynajmniej tak mi się wydaje. Chociaż nie. Chyba mi się wydawało niestety. O! Do trolla, czy do jak on tam, co to to jest? Na moje to jakiś troll kamienny, czy mostowy. Tak bym to powiedział. Wolę nie sprawdzać. Czy można z nim się zaprzyjaźnić? Najmniej pomysłem mądrym to nie będzie. A co jeśli po prostu pognymeram tym pośrodku i popchnę tutaj trochę potem? No, nie spodziewałem się, że to zadziała. No to po jaki ciul to robiłaś? Zwykle robi się coś, co może zadziałać. O, tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset dwadzieścia dwa, e, dwanaście. dwadzieścia. Król jakiś. dziewięćdziesiąt trzy, o! Jesteśmy w miarę w nowych czasach teraz. dziewięćdziesiąt osiem. Kolejne drzewo. Możesz otworzyć oczy? Może się dowiem, co jest nie tak. No.
Czy to krucza sztuczka? Czy ty jesteś krukiem? Nie, nie ma już kruków, daję słowo. Moje oczy były zaciśnięte od tak dawna. Czy jesteś ludzkim dzieckiem? Nie było tu żadnych innych dzieci? Śpiewano tutaj pieśni zagubionym, dzieci, zagubionym dzieciom. Dawno temu.
Lars?
Zagubionym dzieciom? Jak Lars? Ty jesteś jak drzewo wielu? Drzewo wielu to najstarsze z mojego rodzeństwa. Według matki jest najmądrzejszym drzewem. Ludzie chyba powiedzieliby, że pozjadało wszystkie rozumy. Czy mam rację? <laughs> Można tak powiedzieć. A co mówiła tobie? Mówiła, że najgłębiej odczuwam. Być może dlatego, że to miejsce, to miejsce wyrosło wokół mnie. Ona nas łączyła poprzez drzewo drogi. Hmm, ale teraz... Drzewo wrota, o. Nie mogę jej dosięgnąć. Drzewo drogi milczą. Spróbuję coś z tym zrobić. No okej. I mamy kolejne drzewko do kolekcji. Mamy jeszcze kolejne groby. Ale myślę, że te groby to nam nie wnoszą wiele do historii, no ale zobaczmy, jakie daty mamy. Z czystej ciekawości. O! Tutaj nawet się dowiemy. O, Valhalla czeka, no. Dobra, a co tutaj jest? Bo tu podejdźmy do... O, troll, który skacze na mnie w kanotek. Biedaczysko, no. Dobra, mamy kamiennego trolla. To znaczy zamienionego w kamień. A nie tam kamiennego, no ale... Tu jeszcze co? A, jakaś gro... Gro... grobowa... O, Memento Mori. Oznaka wpadła i trofeum przy okazji. Pewno za przeczytanie wszystkich grobów, podejrzewam. Po co jest tu takie miejsce? Zdaje się stare i smutne. O, a to po co tu stoi? Jakiś anker, coś tam. O, pewno jakaś rodzina. Tak wiele imion i wszyscy w wieku Larsa. Hmm. To jest? Ziemia poruszona. Coś tu zakopano. Wygląda jak duży kamienny dysk. Hmm. Hmm. Ciekawe. A, dobra, jesteśmy już tak daleko. Pana chata. A, czyli przeskoczyliśmy troszeczkę. Kilku stron nie mamy na razie. Kolejne imiona. Spoczywajcie w spokoju. No dobrze, ale tego dysku... Za... Oj. Cofnij, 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 cofnij. Wracamy. Jeszcze raz.
No dobra. To nam nic nie dało. Myślałem, że to coś jeszcze da. Ale nie. Dobra. Czyli jednak nie. Jednak mylny trop. No dobra, to wejdźmy do środka i zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Bo to na razie w sumie jedno, jedyne miejsce, które nam jeszcze zostało do zwiedzenia. Okej, tu sporo jest do interakcji. Lina, super. Hmm. Kolejne jakieś groby z symbolami.
Ah.
Kolejny grób. Jeszcze dwa zostały i ołtarz. Hmm. No okej. Tu mamy coś do podniesienia. O, tu. Wszystkim tu coś ważnego leży. Pancerz żuka. Jakaś znajdźka. Super. Odznaki, łupy, o. No i ładnie. Niestety więcej nie mamy już. A czy to coś podpisali tutaj pozostałe, czy nie? Pancerz żuka. Aha, to możemy tylko... Podpisują te, które mamy zaznaczone. Dobra. Myślałem, że całe strony się jakoś nazywają. Tematycznie. Pomieszczenie. Raczej nie jestem wystarczająco silna, żeby poszerzyć szczelinę. Hmm. Mamy tu też ołtarz. Książka jakaś. Metrykalna. A, czyli kto gdzie poumierał. No dobrze. Dobra. Skoro nie w dół, to w górę pójdźmy zobaczyć. O, dzwon. Hmm. Ja bym... Nie wiem, czy to jest lepsze rozwiązanie, bo chyba, że wyżej trzeba, bo trzeba byłoby po, po prostu zadzwonić może na te kruki. Tak to by... Kwiatek jakiś. No tak... Czemu nie? Przecież to jest bardzo dobry pomysł. No dobra, nie to nie. Ale znaleźliśmy kwiat, który nie mam pojęcia, do czego może jeszcze służyć. W sumie chwilowo mi się pomysły skończyły. No ale trudno.
Ah. Ah.
Mamy książkę.
Wow. Mama.
Jad jakiś. Puszka.
Mama.
Niedźwiedzia i lina. No dobra. Hmm. Nie bardzo wiem, co dalej.
Ah. Ugh.
Okej, no trudno. Na razie wyjdziemy i zobaczymy, gdzie możemy jakąś interakcję jeszcze zrobić, skoro tutaj nie. Ktoś dzwoni. A, gdzie jest wyjście? Tu. Hmm. Dobra, ale co dalej? Nasz trolek. Może coś na niego możemy zrobić? Mu coś? Że nie wiem, to chyba nie. Bo on jest chyba nie, nie, nieklikalny, nazwijmy to. Hmm. Może ten zje kwiatek? Nasz potworeczek jeszcze. Hmm. Zobaczymy. No nie. Książki raczej też nie będzie chciał zjeść. Tak myślałem. No i liną go raczej też nie. No dobra, czyli tu nie mam planu już. Już nic więcej nie mamy. Mamy do, możemy ją przeciąć, go, to coś przeciąć, ale to nam raczej nie... Hmm. No nie.
Hmm. No dobrze, w takim układzie zakończymy sobie tutaj ten odcinek. W następnej części będziemy myśleć, bo na tę chwilę nie bardzo mam koncepcję założeń, co tutaj trzeba zrobić. Hmm, może mi się do tego czasu uda coś tutaj wykombinować. Bo no, po prostu no, bo nie wiem. Zabrakło mi pomysłów. Jedyne co wiem, że możemy iść tutaj, do tego starego kościoła, gdzie liną nic nie osiągniemy już. Albo do tej chatki. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania oraz oglądania następnych odcinków.